W czasie deszczu dzieci się nudzą, nie w Rytwianach i nie w swoje święto, ponieważ mimo kapryśnej pogody zabawa w Gminnym Centrum Kultury była, można powiedzieć, wyśmienita. Na najmłodszych czekało mnóstwo atrakcji, były zabawy i gry, teatrzyk, na który wszyscy niecierpliwie czekali, oraz pyszny poczęstunek.
Przygotowaliśmy dla dzieci mnóstwo zabaw, gier. E, Przygotowany jest również teatrzyk i ten teatrzyk jest e, zasponsorowany przez naszą Radę Gminy Rytwiany. Czekamy na niego z niecierpliwością. E, Co jeszcze? Jeszcze będzie słodki poczęstunek ufundowany przez firmę Almex, Adrian Belusiak i na koniec zabawy dzieci dostaną po, po lodzie.
Tegoroczny Dzień Dziecka miał odbyć się w plenerze, jednak pogoda nieco pokrzyżowała plany związane z przygotowanymi atrakcjami dla najmłodszych. Jednak pracownicy Gminnego Centrum Kultury w Rytwianach nie zawiedli i szybko przygotowali salę w swojej siedzibie na przyjście maluchów.
Bardzo się cieszymy, że dzieci dotarły, chociaż nie ukrywamy, że ten Dzień Dziecka tegoroczny miał wyglądać nieco inaczej. Miał się odbyć w plenerze, w parku przy ruinach zamku w Rytwianach. No jednakże pogoda pokrzyżowała nam plany, no na to nie mamy wpływu, ale żeby nie zrobić przykrości dzieciom, przenieśliśmy go do naszego budynku, do Centrum Kultury do Rytwian. Cieszymy się, że frekwencja dopisała, że dzieci są z nami i razem świętujemy.
O tym, że Dzień Dziecka w Rytwianach jest świętowany co roku, przypomniała Anna Woś, która przyznała, że ma nadzieję, że dzieci są z takiego święta zadowolone.
Taką jest tradycją u nas, co roku organizujemy właśnie święto dla dzieci. No bo najważniejsze te nasze dzieci, prawda? Także żeby oni mieli radość, przychodzą do nas do centrum i, i bawią się. Mamy nadzieję, że są zadowoleni.
Jak widać na załączonych obrazkach, dzieci świetnie wykorzystały wszystkie opcje zabawy i na nutę z pewnością nie mogły narzekać. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.